Witam w pierwszym odcinku podcastu Co mnie wkurza? Dzisiejszy temat to taki temat, który już troszeczkę zszedł z tapety, ale on wróci. Wróci za około miesiąc. No chyba że coś się zmieni, bo w naszym kraju jest bardzo wiele rzeczy możliwych. Otóż chciałem troszeczkę opowiedzieć o uchodźcach, migrantach, ludziach. I to jest bardzo ważne. To są ludzie. My jako naród bardzo lubimy sobie wkręcać, że jesteśmy jakimś Chrystusem narodów tak zwanym, że tyle przeszliśmy, okupanci i wszyscy tak naprawdę powinni nam współczuć i głaskać nas po głowie. No, dużo jest w tym, powiedzmy, prawdy, jednakże mamy też trochę czarnych kart i zapominamy o tym, że je mamy, wypieramy to z pamięci, czasem ktoś próbuje nam przypomnieć, to reagujemy jakimś wielkim oburzeniem, jak to możliwe, my, my, którzy cierpieliśmy. No a jednak mamy, zapominamy o nich, a teraz sobie dokładamy kolejną, z której też się pewnie nie rozliczymy przez wiele lat, bo niestety najgorsze z tego wszystkiego jest to, że my, naród, który musiał wielokrotnie sam szukać schronienia w innych krajach, zrobiliśmy się obojętni na to, czy chcemy innych przyjmować. No, niestety problem tu jest propagandowy dosyć mocno, bo nasz rząd tak naprawdę z tych ludzi zrobił sobie instrument walki politycznej. No, jest to przykre, jest to straszne, bo ci ludzie mają prawa. Oni mają prawa, o których my zdajemy się zapominać. Przyznam się szczerze, że sam mam problem z uchodźcami, z tymi ludźmi, ponieważ uważam, że granica nasza powinna być faktycznie szczelna, powinno się ją chronić. Z drugiej strony moje wewnętrzne poczucie nakazuje mi, aby tym ludziom pomagać. I uważam, że nie moją sprawą jest to, żebym ja im pomagał, bo od tego jest państwo. Od tego jest państwo, żeby to robić w moim imieniu. I cały problem polega na tym, że my mamy procedury, mamy cały system zachowań naszych służb, który służy ku temu, żeby tych ludzi weryfikować, przyjmować, sprawdzać, ewentualnie deportować albo zostawiać. Są takie opcje. Problem polega na tym, że nasze państwo udaje, że działa. Udaje, że działa. Ono już wcześniej miało problemy, ale teraz za, za Zjednoczonej Prawicy tak naprawdę to już jest taka gra cieni, troszeczkę jak puszczanie zajączków na ścianę. Są, ale ich nie ma.
Przykre jest to, że dwóch panów organizuje konferencję prasową, na której pokazują jakieś filmy, zdjęcia rzekomych terrorystów, którzy masowo chcą się do nas dostać przez granicę. Po czym okazuje się, że społeczność tak troszkę weryfikuje im te ich rewelacje. Po prostu mam wrażenie, że pan Dworczyk z Kamińskim to są panowie, którzy żyją w oparach absurdu. Mogliby sobie nadpoczytać troszeczkę na ten temat. Jak już jestem przy rządzących, no to już mamy blisko do naszego cudownego kościoła. Cudownego w cudzysłowiu. Takie magiczne słowo miłosierdzie. Nasi hierarchowie bardzo lubią szafować tym słowem na lewo i prawo. Odnoszę wrażenie, że to się głównie tyczy, kiedy ma to być w stosunku do nich. Kiedy oni przepraszają za coś, to my mamy być miłosierni do nich. Ale żeby oni wyszli z tym do kogoś innego, no to nagle cisza, świerszcze cykają. No jest to dosyć duży problem, bo chyba nauki są inne, ale nie wiem. Nie jestem hierarchą i raczej nie chcę być. Pokazuje to, że nasz Kościół raczej ma inne priorytety, a potem się dziwi, że się ludzie od niego odwracają. No, taki ich wybór. Trzeba uszanować, chociaż ja się z tym totalnie nie zgadzam. Opozycja tutaj też jakoś nie wywołuje we mnie ciepłych skojarzeń. Mam wrażenie, że oni troszeczkę zagrali w tą grę z naszym rządem, aby spróbować trochę zdezawuować naszą władzę, ale przecież nie o to chodzi. Ludzie, tu chodzi o czyjeś życie. Tak naprawdę trzeba się zebrać i wszyscy jednym głosem wprost powiedzieć, co o tym myślimy. A tutaj jedni tak, drudzy się wstrzymują od głosu, trzeci tak. Super. Bardzo winszuję wam pomysłu i bardzo to jakby daje prognostyk na przyszłość w innych sprawach. No strasznie mnie to zawiodło. Dziwi mnie to tym bardziej, że w Europie, w Polsce, w Wielkiej Brytanii czy nawet w Stanach Zjednoczonych brakuje rąk do pracy. W Los Angeles czy San Francisco stoją statki na redzie, bo nie ma kto rozwozić kontenerów, które się na nich znajdują. W Wielkiej Brytanii brakowało paliwa, bo nie miał kto rozwozić benzyny na te stacje. Co chwilę słychać w Polsce, że brakuje rąk w budowlance czy w innych dziedzinach gospodarki. I my jakby hermetyzujemy się, zamykamy, tworzymy taką olbrzymią swoją bańkę, tak, polską czy europejską Nie chcemy przyjmować tych ludzi, żeby u nas nawet pracowali. Przecież to nie jest nic strasznego przyjąć tych ludzi, tylko trzeba umieć ich zasymilować. Tak, to nie jest proste, ale od tego jest państwo, które ma sprawnie działać. Nie jesteśmy od tego my, tylko oni. My ich wybieramy, żeby oni tworzyli dobre prawo, żeby oni ich ładnie asymilowali. A nie odpychamy ludzi na granicę, a potem się dziwimy, że nie ma kto u nas pracować. Zawsze można by, tak już fantazjuję troszeczkę, kontrakt taki zrobić, że my przyjmiemy was, ale będziecie wykonywać konkretne zawody, ale wasze dzieci mają przyszłość. Przecież oni te dzieci tutaj ciągną ze sobą nie po to, żeby nimi machać i tarcze z nich robić, tylko żeby im próbować zapewnić lepszą przyszłość. Ci ludzie naprawdę przechodzą gehennę, a my ich tak lekką ręczką odtrącamy. Nie jest to fajne, nie jest to przyjemne, jest to straszne, tym bardziej to są ludzie i zapomnieliśmy, jak sami kiedyś mieliśmy. To jest przykre, bo z badań wynika dla OKO press i Gazety Wyborczej, że robimy się na to obojętni. Tak na koniec mam taką radę dla niektórych ludzi, szczególnie tych, którzy się trochę wahają. Jest taki utwór Phila Collinsa, Another Day in Paradise, i warto go sobie posłuchać tak czasem. Warto go posłuchać i zrozumieć ten tekst, bo ja ostatnio jak słucham ten utwór, to jest mi wstyd. Jest mi wstyd za nas i za mój kraj. Dzięki bardzo. Do usłyszenia w następnym odcinku.